Narzekanie jest twoim przekleństwem. Moi drodzy, każda rzecz, którą wypowiadamy, tworzy naszą rzeczywistość. O tym mówi Biblia w wielu miejscach. Życie i śmierć jest w mocy języka. Kto potrafi e, się nim posługiwać, ten spożywa jego owoc. To jest pierwszy werset, który mi przychodzi tak o z pamięci. Albo <clears throat> w mocy języka jest błogosławieństwo i przekleństwo. To też jest. I co idzie za tym? E, za tym, co my mówimy, idą myśli. E, może tak, najpierw idą myśli, a potem idzie to, co wypowiadamy. I w momencie, gdy ty cały czas narzekasz, ty cały czas skupiasz swoje myśli, czyli inaczej punkt koncentracji na tym, czego ty nie chcesz, na tym, co cię drażni, boli, denerwuje i, i, i jak to był. I cały czas odnosisz się, zwróć uwagę do przeszłości, jak to było jakiś czas temu, nie czy nawet dzisiaj, ale dzisiaj jest wyrażeniem twoich oczekiwań i wiary w to, co nadejdzie z przeszłości, czyli wszystko to, co było, to, co komentujesz, to jest rezultat tego, jak ty widziałaś sobie tą przyszłość w przeszłości, tak? Wiem, że to jest skomplikowane, ale jak się zastanowicie, to są, to jest wynik naszych oczekiwań. Dajmy na to, że jakaś relacja nie układa się, nie układała się tak, jakbyśmy chcieli, ale tak naprawdę wy nie oczekiwaliście, że ta osoba będzie dla was dobra, myśleliście, a to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe, to się pewnie nie uda. No i a, e, jak to Biblia mówi, jak to Jezus powiedział, według wiary waszej wam się stanie. Więc nie sam ten człowiek był złą osobą, tylko wasza em, projekcja, wasze oczekiwanie tej osoby sprawiło, że ona dla was stała się taka, a nie inna. Ona odpowiedziała na te ukryte lęki. I teraz słuchajcie, każdorazowe narzekanie na cokolwiek, e, na pogodę, na sytuację w pracy, na jakieś sytuacje relacyjne, e, na ludzi, którzy są wokół was, powoduje, że powoduje to narzekanie, że ta sytuacja się umacnia. Ona jest coraz bardziej po prostu, ona się pojawia dlatego, że ty w to wierzysz, że ona się pojawi. To może nie chodzi o to, że mocniej i silniej, tylko może mocniej i silniej wyrabiasz sobie ścieżkę taką neuronową w mózgu, która w kontekście tej rzeczy już od razu ma negatywne zapatrywanie, już od razu jest na nie, już od razu jest o matko, masz coś załatwić, wiesz, że pójdziesz do jakiegoś miejsca, ojej, to będzie zły dzień. I ty już masz od razu e, wizję tego, jak to będzie. Ale skąd jest ta wizja? Z przeszłości, czyli to jest odpowiedź twoich przeszłych przekonań. A tak naprawdę my tworzymy kiedy? Teraz, w tym momencie, w tej sekundzie. I to, że w twoim życiu wizyta, nie wiem, w danym miejscu, na przykład w urzędzie skarbowym, dajmy na to, przez całe twoje życie była negatywnym przeżyciem, co nie zmienia faktu, że dzisiaj Że dzisiaj e, twoje myśli mogą sprawić, że będziesz tam kochać chodzić, że to będzie twoje ulubione miejsce, tak? Bo tam będziesz traktowana jak księżniczka, nawet jeśli nie ma żadnego powodu, ale ten powód jest gdzie? W tobie, bo ty zarządzasz swoją wiarą i ty zarządzasz poprzez tą wiarę okolicznościami, które cię spotykają. I są ludzie, którzy cały czas narzekają, że ja to zawsze mam pod górkę, ja to mam zawsze pod górkę. Dlaczego? Bo zawsze gadali o tym, że zawsze mają pod górkę. Dlatego to jest wyrażona, Biblia mówi, z obfitości serca mówią usta. Z obfitości serca mówią usta. Czyli to, co ty wypowiadasz, jest takim namacanym dowodem, co ty masz w środku. Jeżeli ty mówisz cały czas, że wszyscy najlepsi faceci są zajęci, zostali tylko jacyś beznadziejni i tak dalej, i tak dalej, to, no to tak będzie, że dla ciebie nie będzie żadnego normalnego, a mało tego, ci normalni, fajni, oni będą manifestować takie swoje cechy, które ci pokażą, że twój, twoje oczekiwanie jest prawdziwe. Wedle wiary twojej się stanie, tak? Nawet jeżeli spotkasz fajnego faceta, który miałby mieć potencjał na e, e, małżeństwo, e, to ty go wyprojektujesz tak, że on ci pokaże najgorszą swoją stronę. Najgorszą. Nie dlatego, że się dla ciebie uwziął, tylko dlatego, że to jest twoja wiara. To jest twoja wiara. To, w co ty wierzysz. I słuchajcie, to jest yy, bardzo realne. My myślimy, że jak Biblia mówi o wierze, to tam, no tak, my wierzymy, no ja wierzę, że jest Jezusek, że, że On za mnie umarł i tak dalej, ale to w ogóle nie o tę wiarę chodzi. To nie chodzi o tą wiarę. To, że przyjmujesz Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela, to jest jedna część, yy, pierwsza decyzja taka zmieniająca życie. Natomiast możesz przyjąć Jezusa Chrystusa, a mieć tak zrympane oprogramowanie, tak widzieć wszystko negatywnie. E, możesz mieć wiarę w Jezusa, ale e, wiarę demoniczną odnośnie twojego życia. Ty możesz cały czas przeklinać swoje życie poprzez y, o, o, swoje negatywne oczekiwania. Bo kiedyś tak było. To ciebie nie interesuje kiedyś. Ciebie nie interesuje wczoraj. Nawet jeśli wczoraj ktoś ci zrobił jakąś krzywdę, ktoś ci powiedział coś niemiłego, to nie znaczy, że ta osoba dzisiaj dla ciebie taka będzie. Ona taka będzie, jeżeli będziesz wierzyć w to, że i potwierdzać swoimi słowami, myślami i oczekiwaniami, że ta osoba jest zła, wredna i w ogóle chce ci zaszkodzić. Tylko i wyłącznie wtedy się tak zadzieje. Jeżeli ty byś dziś uwierzyła, że ta i ta osoba X Y Z jest wspierająca, a ja jestem szanowana, doceniana przez tą osobę i ta osoba naprawdę mnie lubi, to Twoja wiara, twoja wiara przemieni podejście tej osoby. Bo to my kształtujemy swoją rzeczywistość i każdy kształtuje swoją. Ty nie możesz wykształtować rzeczywistości dla twojego męża, dziecka i tak dalej, i tak dalej, bo każdy robi to sam dla siebie. Jesteśmy stworzeni na Boży obraz i podobieństwo i ta twórcza strona to jest właśnie to, to jest ta najczystsza postać, to jest to tworzenie. Dlatego ilekroć narzekasz, tylekroć wchodzisz w to, czego ty nie chcesz. I to tworzysz, i projektujesz, i się, i się dzieje negatywna magia, której nie chcesz.